O, Gabcio się bawi. O! Co tam, Gabcio, urwałeś coś? O, ty! Oj, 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 oj. A Aslanek myśli tylko i wyłącznie o jedzeniu. <laughs> O, ho, ho, ho. Niezła akcja. Niezła akcja. Wow. A, a, chyba coś się zablokowało. No i co teraz będzie? E, odblokowało się. To co, będziesz to atakował jeszcze? O, pięknie! I Aslanek nawet też troszeczkę. Nieśmiało, ale jednak. A, proszę, proszę. Jaka akcja. Ha, ha. O kur... Kurczę, no nie no. No i kolejny element właśnie popsuty, tak. Ale kotki bawią się dalej, no bo co tam, że coś zniszczone. Grunt, żeby kotki się dobrze bawiły. O, Gabcio teraz, Gabcio. Gabcio, brawo, Gabcio, brawo, brawo, brawo. I Aslanek? Nie. A jednak? Nie, zdenerwował się. O, o, o. Zdenerwował się i sobie poszedł. Nie chce się bawić. A nie, idzie, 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 idzie. Mm. Co tam? No widzisz, to właśnie popsułeś. I co ty na to? Urwałeś to. Weź to teraz napraw. Weź w zęby. Weź proszę to w zęby. Tak, to. Weź w zęby, tak. Nie kładź się obok tego, tylko weź to w zęby i napraw. Dobra, że on się tylko położył. Myślałem, że weźmie i to może naprawi. Ojej ja, ojej ja. O, i tu widzimy prawdziwego tygrysa. Widzieliście te zębiska? Co by było, gdyby on był trochę większy? Oj, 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 drugi tygrys. Drugi tygrys atakuje. O, tak. Co by to było, gdyby te tygrysy były trochę większe, gdyby one były troszkę większe? To by nas rozszarpały? Nie, gdzie tam? Po prostu by się nami bawiły. Bawiłyby się nami, tak jak teraz bawią się tą zabawką, która dynda im u góry i lata. Latawiec lata, a Gabcio próbuje go zjeść. O, mniam, mniam. Będzie mniam, mniam? Będzie skok? Będzie skok? Eee, chyba kotki są już znudzone. Najwyraźniej, bo jeden kotek położył się tam, a drugi... O, jeszcze się szykuje do ataku. Och, jest, tak. Sięgnięty latawiec i chyba kolejna część strącona. No cóż, pora wziąć się za naprawę latawca.